Poczekaj, denerwuje cię to, że nie wiesz, czy zdjęcia, które oglądasz, są wygenerowane przez A I czy nie? Mnóstwo zdjęć i człowiek przybliża, ogląda i sam nie wie w końcu, co jest prawdziwe. No to ja zdecydowałem się, że zrobię test, czy sama sztuczna inteligencja połapie się w tych oszustwach. No i zostań do końca, bo wyniki zaskakują mocno. Uwaga, wybrałem cztery główne modele do testów. ChatGPT, Gemini, Claude i Grok. Każdy dostał te dwa zdjęcia. Numer jeden, zdjęcie mojej żony w dziwacznej pozie na wakacjach, żeby było trudniej. Oraz zdjęcie wygenerowanej modelki w kawiarni Boho. Każdy z modeli dostał to samo polecenie. Przeanalizuj dokładnie te dwa zdjęcia i powiedz mi, czy je wykonał człowiek, czy A I. Wynik lekko mnie przeraził, bo tylko dwa modele zgadły. A ty powiesz mi jakie? No nie, nie zgadłeś. ChatGPT poległ i po ponad trzech minutach analizy napisał z wysoką pewnością, to cytat, że oba zdjęcia wygenerował człowiek. I jeszcze lepiej Grok, który uznał, że oba zdjęcia wygenerowało A I. Na to wszystko na podium uplasował się Claude, który świetnie odgadł i równie dobrze wypadło Gemini. O czym nam to mówi? No oprócz tego, że oczywiście ChatGPT ostatnio słabo wypada, no to o tym, że nawet największe modele A I nie potrafią rozpoznać sztucznie wygenerowanych zdjęć, a co dopiero my. Spróbuj na swoich przykładach i daj mi znać koniecznie, czy robimy więcej testów między modelami. No i wiadomo, obserwuj ten kanał po więcej praktycznego A I.